Halo, witajcie w odcinku. Pokażę Wam tym razem moje nowe konie. No, tym razem nie szlejch, ale inne. Cztery. Na koniec zostawię mojego ulubionego. Zacznijmy od tego, który najmniej lubię. On jest, no, taki bez grzywy, bo ono tutaj mi się oderwało. Tu nie ma siodła, czaprak. No, taki fajny. Są większe niż szlech, tak dla porównania. No i ogólnie tak. Leciutko się fajnie nimi chodzi. No, tylko że tak propos, to trochę dziwne jest. Zobaczcie. To powinno być tak te strzemiona, a nie tak. Ale i tak się z nich cieszę. Numer 2. Drugi, którego najmniej lubię zaraz po tym, to ten. On może tak wyginać głową. Chwilę. No tak, później może też tak. No i ogólnie ma tutaj takie... Poczekajcie chwilę. Dobra, chciałam postawić, ale jednak tego nie zrobię. No jakby rzepy, ja wcześniej to tak przeciągałam i tak dalej. Och. Rzepy pokażę wam. No, tak wygląda bez rzepów. Trochę przypomina Tennessee Walking Horse. No, łatwo założyć. Trzeba podpiąć tu, gdzie ogólnie jest popręg. I tu pod szyją. Chwileczkę założę. Darka, no. Koń numer 3. Kolejny po tym, którego lubię, a później mój ulubiony. Słodziak jest moim ulubionym. Kolejny po moim. Kolejny po tamtym, którego lubię. Tak samo się zdejmuje derkę. Tutaj widzicie koło tu na brzuchu, tu gdzie popręg około, znaczy no nie. No nie jak do końca, ale no i tu. On również może wyginać. Dobra, mi trochę przypomina Hanowera, nie wiem. I mój ulubiony również z siodłem. I znowu niepoprawnie, ale tak ja lubię. Przyznajcie, swój taśny. Więc po kolei, od którego najmniej lubię, a najbardziej. To jest ta kolejność. Najmniej, później trochę bardziej, jeszcze bardziej, najbardziej. I love tego konia. On mi się mega podoba, tak lekko się nim bawi. Tak, mam pytanie, bo ja chciałabym nagrać, znaczy zmienić nazwę kanału. Na przykład Więc albo Horse Info, chociaż no jestem pewna, albo Między nami koniarami. No nie wiem. Czy tak zostawić mam? Piszcie, no którą, no lepiej. Ja bym chciała, ja chyba zmienię na to Między nami koniarami. Zdaje mi się, że to będzie dobry plan. No. Nie, nie kupiłam. Nie kupiłam tego w realu. Ja ogólnie dostałam to od taty. Ale to nie w realu. Tylko akurat tutaj siatce. No większe. I jeszcze tak jak myślicie, zrobi dla nich osobną stajnię? Czy... Tylko że nie mam miejsca dla nich. Czy może lepiej? Nie wiem. Dajcie go figurki tak sobie, nie wiem, postawię tam, tak. Nie wiem, jak tam myślicie. Dajcie znać w kom. No, a przy okazji pokażę wam, jaki czaprak zrobiłam. Bo tutaj jest siodło bez czapraka, więc to robiłam. Pokażę wam na moim ulubionym, jednej z ulubionych koni. Mini czaprak. Pokażę wam, jak siodłam. I zagłowiam. Już zapinam popręg. Proszę, a z jeźdźcem. Wygląda ono tak. No tylko najgorsze jest na tym siodle bez czapraka ogólnie dorobionego. No bo na przykład to jest z dorobionym. Znaczy, no taki już kupiony, bo cały czas luzuje mi się ten głupi popręg. No nie wiem. Dobra, nieważne. To było na tyle. Cześć.